Do tego zdarzenia doszło w minioną sobotę po godzinie 17. Dzielnicowi, którzy na co dzień pracują na terenie gminy wiejskiej Lubin, patrolowali swoje rejony i w pewnym momencie zauważyli pojazd marki Ford, kierującego sposób jazdy wskazywał na to, że może być on nietrzeźwy. No i w tym momencie policjanci dali mu wyraźny sygnał do tego, aby zatrzymał pojazd. Na to mężczyzna, który siedział za kierownicą, gwałtownie przyspieszył, rozpoczął swoją ucieczkę. Trwała ona kilka kilometrów. Tutaj policjanci ruszyli za nim, cały czas dając sygnały do zatrzymania. Aby uniknąć tego zatrzymania, mężczyzna następnie skręcił do lasu.
W ten sposób mężczyzna jednak sam zastawił na siebie sidła. Osobowy Ford ugrzązł w błocie na zalanym wodą odcinku leśnej ścieżki.
Nasi policjanci poruszali się samochodem terenowym, więc tutaj nie mieli żadnego problemu z przemieszczaniem się za tym pojazdem. Mężczyzna w momencie, kiedy został jego pojazd unieruchomiony, próbował jeszcze uciekać na pieszo, jednakże też nieskutecznie. Po chwili został zatrzymany. No jak się okazało, po zatrzymaniu podejrzenia policjantów okazały się słuszne, miał blisko 3 promile alkoholu w organizmie, a po sprawdzeniu w systemach informatycznych policyjnych okazało się, że do sierpnia 2017 roku w ogóle ten mężczyzna nie powinien wsiąść za kierownicę, gdyż miał aktywny orzeczony zakaz prowadzenia przez sąd takich pojazdów.
29-letni mieszkaniec gminy Lubin tłumaczył policjantom, że właśnie kupił sobie samochód i go oblewał, a wyjechał tylko na jazdę próbną. Za swoje czyny odpowie teraz przed sądem, grozi mu do 3 lat pozbawienia wolności.
Ubiegłoroczny koncert młodej polskiej perkusistki Doroty Piotrowskiej pochodzącej z Lubina, a mieszkającej obecnie w Nowym Jorku, został okrzyknięty sensacją przez krytyków magazynu Jazz Forum. Dorota znana jest z nowoczesnych kompozycji z motywami zakorzenionymi w tradycyjnych rytmach. Jej zespół to żywa mieszanka muzyków łącząca neopop i wpływy muzyki latynoskiej z odniesieniem do tańca i literatury. W Lubinie z artystką zagra na trąbce Jeremy Pelt oraz kubański perkusista Ismael Vignal. W sekcji rytmicznej gwiazdy polskiej sceny jazzowej Michał Barański na kontrabasie i Dominik Wania na pianinie. Serdecznie zapraszamy do Centrum Kultury Muza 2 października o godzinie 19.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.